Skoda Kodiaq zaskakuje wyglądem, zachwyca wnętrzem, przykuwa uwagę. Umów się na jazdę próbną. Zapraszamy Ultima, Zgorzelec, ulica Lubańska trzynaście A.
Nie możemy parkować pod tym blokiem z tamtej strony. Parking wybudowany, z jednej strony pasy porobione, a tam zrobili, nazywają to, yy, że to jest plac manewrowy.
Aczkolwiek, panie prezes, mój, znaczy mojej, mojej córki, przepraszam,
Plac manewrowy to tam w szkole chyba to jest, gdzie się uczą jeździć z tymi yy, rowerami czy motocyklami.
chłop dostał tutaj tylko dlatego, bo wnosiliśmy coś, podjechała Straż Miejska, dopłaciła mi pięć dych, znaczy jemu.
A tutaj pieniądze
Także <laughs> to jest...
No wie pan, to już, to już chodzi o, o wyrozumiałość, tak?
poszły z naszej paki myśmy, na ten parking.
Pieniądze na co poszły?
Myśmy zapłacili.
Który?
A to to nie jest taki pana, nie chodzi o to, tylko to była kwestia tego wyciągnięcia i przejechanie dalej, nie?
Ten tutaj. Ten jeden i ten drugi tam wyżej. To za nasze pieniądze Bolesław, mieszkańców spółdzielni.
E, tutaj też płaciłem.
No.
Zapłaciliśmy za to i nie możemy parkować.
E, tutaj ktoś zwrócił uwagę, dlaczego te miejsca parkingowe są takie szerokie, że można je
Dużo zapłaciliście?
Ten parking chyba sto sześćdziesiąt, ten jeden kosztował.
zwężyć więcej samochodów, żeby weszło.
Czyli macie parking, na którym nie bardzo da się parkować, tak?
No mamy parking i nie mamy parkingu, ponieważ no, ludzie nawet tu, tu, tutaj muszą stawać ze względu na to, że nie ma gdzie parkować, na co poszło naprawdę bardzo dużo pieniędzy, tak? Z, z naszych pieniędzy.
Policja was ściga?
Policja nas ściga, <laughs> na razie dają upomnienia, aczkolwiek yy, mówią, że będą karali mandatami, tak? Gdzie na ulicy po drugiej stronie tego bloku jest normalna droga, gdzie nie można przejechać, samochody stoją na środku i na to nikt nie patrzy, tak? Gdzie nawet kobieta z dzieckiem nie może przejść, byłem tego świadkiem, gdzie przychodziła kobieta z dzieckiem i nie miała dosłownie jak tym wózkiem przejść, ponieważ gościu sobie stanął samochodzikiem i poszedł do domu na obiadek.
Jakie jest rozwiązanie tego problemu?
No, dogadać się z władzami i poprawić to wszystko, tak, bo no, to jest według mnie, no, oni twierdzą, że to są takie przepisy, że to jest i, takie ich jakieś, nie wiem, wewnętrzne prawo, że to już jest zrobione jako projekt, z tym, że w tym projekcie nie było zapisane, że niech pan zobaczy, ale tam pisze dużymi literami, że zostanie postawiony zakaz parkowania, tak. Czyli mam kubeł na śmieci, a nie mogę do niego wyrzucić śmieci, no. <laughs> No, no taka, taka chora po prostu sytuacja, no.